To najdłuższa przyczepa kempingowa w Europie. To KABE Imperial tysiąc T T D L. Długość całkowita to aż jedenaście i sześć dziesiątych metra, a D M C jest na poziomie trzy i pół tony. To dom na kołach w dosłownym tego słowa znaczeniu. Oferuje aż dwadzieścia dwa metry kwadratowe powierzchni mieszkalnej, a dzięki systemowi FlexLine, e, jest wręcz nieograniczona możliwość dostosowania wnętrza pod Twoje potrzeby. Podwójna oś oferuje idealną stabilność jazdy nawet przy pełnym załadunku. Prezentowany układ ma oznaczenie E osiem. KABE oferuje w tej przyczepie aż dziewięć różnych układów wnętrza. I w takim egzemplarzu, który jest przeznaczony dla największej ilości osób, czyli dla aż ośmiu, z tyłu, zamiast tego łóżka małżeńskiego, znajdziecie dwa łóżka piętrowe po lewej i po prawej stronie, w których pomieścicie aż czwórkę dzieci. To przyczepa najwyższej jakości, stworzona do podróżowania przez cały rok, nawet w warunkach arktycznych, z czego właśnie słynie KABE. Znajdziemy tutaj oczywiście system ALDE z w pełni podgrzewaną podłogą, super izolacją oraz niezawodnymi systemami wentylacji, które są stosowane tylko przez markę KABE. Kuchnia jest naprawdę nowoczesna i bardzo duża. Mamy tutaj fajną kuchenkę gazową z ukrytym płomieniem od firmy Solgas. Dodatkowo jest płyta indukcyjna, nie zapomniano też o mikrofalówce, piekarniku, a w okolicy części mieszkalnej jest zastosowany odkurzacz centralny. To wszystko pokazuje, że KABE nie uznaje kompromisów. Tutaj naprawdę można poczuć się jak w domu. Jeżeli szukacie przyczepy, która ma być inwestycją na lata, wykonanej w absolutnie najwyższej jakości, to właśnie KABE powinna znaleźć się na szczycie Waszej listy. Przyczepy KABE są dostępne w A C K w Kędzierzynie-Koźlu, także jeżeli szukacie luksusowej przyczepy na letnie i zimowe wyjazdy, koniecznie zajrzyjcie właśnie tutaj.